Pierwsza miłość, co wydarzy się w nadchodzącym odcinku serialu? Zdecydowanie nie zabraknie emocji. Kinga ukrywa się u Marysi. Boi się, że ulegnie prośbom męża o wybaczenie, bo wciąż go kocha. Co jeszcze wydarzy się w odcinku cztery tysiące osiemdziesiąt jeden, którego emisja w dniu dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie osiemnastej w Polsacie? Pierwsza miłość, odcinek cztery tysiące osiemdziesiąt jeden. Berenikę zjadają nerwy, jest przekonana, że o romansie z Arturem wie już cała firma. W końcu nie wytrzymuje napięcia i decyduje się na ruch wa-bąk. Poczucie winy uderza w Melkę z całą mocą, gdy ta przypadkowo spotyka Laurę. Kobieta jednak zdaje się jej nie poznawać. Janek, w nadziei na spotkanie Kingi, przychodzi do domu po rzeczy. Kinga zaś ukrywa się u Marysi. Boi się, że ulegnie prośbom męża o wybaczenie, bo wciąż go kocha. Tymczasem do Janka dzwoni Lilka, proponuje, by zamieszkał z nią, skoro rozstał się z żoną. Pierwsza miłość, odcinek cztery tysiące osiemdziesiąt jeden online i w T V, gdzie oglądać? Pierwsza miłość to serial, który jest emitowany od poniedziałku do piątku, o godzinie osiemnastej w Polsacie. Nowy sezon produkcji zapewnia widzom ogrom emocji, ponieważ w życiu głównych bohaterów dzieje się naprawdę sporo. Odcinek cztery tysiące osiemdziesiąt jeden będzie można obejrzeć już w poniedziałek, dwudziestego siódmego października. Dla wszystkich osób, które nie będą mogły obejrzeć odcinków serialu premierowo w telewizji, mamy dobrą wiadomość. Serial jest również dostępny na platformie Polsat Box Go. Pierwsza miłość, kto występuje w serialu? W nowym sezonie Pierwszej Miłości w obsadzie serialu znaleźli się